Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku może pójdziemy do kopalni pokopać żelazo. A, myślałem, że ktoś idzie do mnie, do mojego domu, ale nie. To git. Tu tak. Wtedy to mi potrzebne, to też, to też, to też i to też. I wtedy tak. Wszystko mamy. To wezmę, to też. Na wszelki wezmę crafting. Na wszelki jakby <clears throat> siekiery by mi się, te kilofy by mi się pokończyły. Co nie? Może takie pięćdziesiąt odcinków, pięć odcinków myślę, że spędzić na zbieranie na żel-, no kilka, nie wiem ile odcinków wyjdzie z tej kopalni w ogóle. Bo na stówę jakoś z trzy odcinki sobie tu posiedzimy w tej kopalni w ogóle. Jakby co. Może krócej. Mówię. Że krócej tu posiedzimy, jak znajdę węgiel, ten żelazo, to będzie git. To ja chcę już się uzbroić właśnie. Zrobić żelazne ity. W ogóle. Może węgiel też znajdę. Oby nie węgla, oby tylko żelazo. Węgiel też będzie mi potrzebny. Bo mi nie będzie później chciało mi się go kopać. Tylko będę drzewo sobie skopywał. I węgiel drzewny, proste. Mi jest lepszy. Lepszy jest węgiel drzewny niż od normalnego. Co nie, bo węglem drzewnym tylko se przepalisz i już masz go. Tu wydobiesz, zdobędziesz poziom. Pyk, poziom koordynatów co nie włączyłem. Kurde. Nawet nie wiem, kiedy będę przy diamentach. Gdzie tu żelazo? Mamy węgla. Dobra. Gdzie ja postawiłem to? A tu mamy węgla. Pierwszy węgiel. Od ilu odcinków nie miałem węgla? Długo. Węgla nie było. W ogóle. Kurde. Kurde. Dobra, ten. No jeszcze ta ściana. Węgla. Zobaczymy, ile będzie węgla. Ile poziomów zdobędę. Miałem szósty. Z szóstego zrobi mi się na chwilowo. Na... Bo nawet nie wiem na jaki. W ogóle. No chyba ósmy. Nie, inny.
A nic się nie zmieniło, aha. Nadal siódmy, dobra, poziom weszedł. Dobra. Ty, żelazo jeszcze. Węgiel wiemy gdzie jest, na jakim poziomie już. Albo bym też mógł poza odcinkiem sam zbierać z żelaza. Żeby na odcinku następnym nie bawić się. Żeby w następnym odcinku coś budować. Może jeszcze poza odcinkiem coś porobię na tym save'ie. Żelazo tylko pozbieram, poszukam. W ogóle. Tylko. Nic więcej nie porobię. Nic. Może dziś będzie cały odcinek kopania. To będzie cały odcinek kopania. <clears throat> Bez snu. Cały odcinek kopania. Aż znajdę żelazo. No dobra, włączę sobie te koordynaty. Żeby nie było, żebym wiedział, gdzie jestem. Jak wysoko to nie wierzę. Nic tu nie zmieniam. Członek to członek. Pokaż współrzędne. Pokaż na którym... O, dwadzieścia dziewięć. Niziutko. Czyli za niedługo powinno być żelazo. Albo jakiś cave'ik. W ogóle. Prześwietlałem sobie przed chwilą, no tak. Cave albo żelazo. Na razie gówno. Widzę. W ogóle. Chwilę żadnego żelaza, lipa. I żadnego cave'a. Czekaj. Mam żadnego cave'ika chwilowo. Skórę. Mm. Kurde, wiedziałbym, że to zrobię. Tak jak tu. Wszystko bez pomyłki. W ogóle. Wiedziałbym. Co mi tu się zniszczy aż. Kolejny kilof. Jak szyja boli. W ogóle. Dobra, mamy to. Ale nie żelazo. I żadnego chwilowo cave'a. Nie wiem, czy do końca poch... pochodni nie robić. Aha, żwirek. Po co mi ten tu żwir? Na cholera. Ten żwir dali. O, flint and steel.
Za będę na diament. Za będę na tym. Na poziomie. Bez cave'a jestem chwilowo. Albo zrobię kopię tego save'a. I sprawdzę, gdzie jaka kopalnia. W ogóle. Wtedy tam wejdę, pokopię to żelazo. No mówiłem. Czy na Deep Slate'a wejdę. No, o, żelazo, pięknie. Ile? O kurde. Trochę będzie żelaza. Teraz. Mówię. Już chciałem sobie włączyć tu X-raya. W ogóle. Pierwsze żelazo. Pierwsze i nie ostatnie. Oby więcej, oby więcej. Ile? Osiem? Dobra. Połowę zbrojki mamy. Jedną część chwilowo. Czyli lipa. Co nie? Ja potrzebuję całą część zbroi, całą. A nie tylko jedną część. Czy to jest najrzadsza ruda? Czy to wungiel taki? Nie, ja myślę, że to już wungiel taki. Ale to nie wungiel. W ogóle. Nie no, ja już jestem na tym poziomie. Za niedługo diamentów będę mógł szukać. Idę na minus pięćdziesiąt dziewięć. Pal to licho. Nie no, włącz se tego tam nowy save. I już, zobacz, gdzie kopalnia. Na tym świecie. Tu se wejdę, pokopię. Jak wam mówiłem, że se wejdę, pokopię tego żelastwa. Żeby mieć na zbrojkę. A to jak wrócę do domu, to muszę zrobić, zrobić sobie oczywiście tarczkę. W ogóle. Bez tarczy to gra to nie już. To nie już. To patrzymy kopalnię. Mamy na wiaderko. Okej. Myślałem, że już kopalnia. Wiaderko. Trzy. Wiaderko bierze trzy żelaza. Nie. Miecz dwa. Dwa, siekiera trzy, to już cztery. Kilof też trzy, to siedem. No zostaje. Na łopatę. Kurde, jeszcze na odcinku piszę śmieć. Co? Co ja zrobiłem? Nic nie słyszeliście. W ogóle. Co nie? To się wytnie.
Powiem. Kurde, daj tam mi pochodnie gdzieś. Bo nic nie widzę. Okej. Tak nisko już jesteśmy, a ja nic nie widzę. Dobra, się, żeby wychodzić pomału. Więcej żelaza nie ma. Jak tu było żelazo? Trzy, trzy, trzy. Na suficie patrzeć trzeba. Nie, nie ma. Lipton. Dzisiaj może dziesięciominutowy zrobimy. Nie no, przepalę to żelazo. Zrobię sta- tarczę. Wiaderko i miecz. Tarcza jedno, cztery, sześć. Aha. Na trzy rzeczy mi wystarczy. Na wiaderko, tarczę i mieczyk. No. Następny odcinek pole robimy. Dwa pola. Nie, cztery mówiłem. Pola zrobię. W ogóle. Dobra, crafting postawimy z powrotem. Piec hutniczy tu nie działa. Powiem. Osiem. A, drewna mamy. Jedno żelazo chwilowo potrzebuję. Pierw na tarczkę. Dobra, mamy to. Mamy tarczę. Dobra, tarcza. Teraz trzy na wiaderko. Jeszcze dwa. Ty. Na miecz mi starczy, bo mamy jeszcze cztery. Miecz dwa. Nie, nie starczy na miecz. Starczy. Nie, na nic więcej nie starczy. Mamy cztery. Nie, na łopatę najwyraźniej starczy tylko też. Tworzymy miecz. Nie, pierw wiaderko. Teraz wiaderko. Okej. Jakaś noc. Jo, noc się zbliża, dobra. Idziemy spać. Jeszcze chwilę spogramy. I jeszcze miecz. No nic więcej. A, miecz z dwóch się chyba robi. To jeszcze dwa żelaza chyba zostały. Jo, dwa żelaza jeszcze mamy. A, jo, ty. Dwa żelaza. Wszystko chowamy. A, zbieramy surowce potrzebne do pola. Takie drewno, nie drewno. Ziemię, nie ziemię. Wszystko chowamy, niepotrzebne. Później się zrobi porządek, porządek, pokaż, czy mamy, nie mamy drewna. Mamy ile mamy tego dirta? Z dwa to nie. Dirta dwa to nie potrzebuję. Idę po drewno.
Kurde. Wiedziałem, że ten ogórek wybuchnie. Na których to śmieć. A mnie... A, śmieć to też. Na śmiecia też tak można nazwać. Ci tego ogórka. Z ile tam jest? A tam. Jakieś pola zrobię. Z jednej strony dwa, dwa, pięć, pięć, dziesięć, chyba z dwadzieścia potrzebuję na jedno. Czyli tak se zbiorę na to. Poza odcinkiem sobie wejdę do tej kopalni dalej. Poszukam, gdzie jest żelazo. W ogóle. Ale i tak zrobię kopię save'a, żeby nie było, że ja to na tym save'ie robię. Później zrobię sobie kopię, zobaczę, gdzie jest, na jakich kordach. Wkopię się. A, włączę jeszcze ten. Zachowanie ekwipunku. O, żebym jak zginę, to itów nie stracę oczywiście. To jest dobry pomysł, co nie? Pod domkiem sprawdzimy, czy będę miał jakąś kopalnię. Jak tak, to jak nie, to źle. To wtedy w następnym odcinku nie będę musiał się przejmować, że zabraknie mi czasu na coś. To wtedy w następnym odcinku skraftujemy całą zbrojkę od razu. Co nie? A później... <clears throat> A później no samemu poszukamy diamentów. Chwilę tak sobie poszukam. Później znowu wejdę na ten sam świat i sobie poszukam znowu. Jak żelazo, to i diamentów, co nie? Jeszcze jedno żelazo na siekierę. Nie, cztery potrzebuję jeszcze. W ogóle. A, może dzisiaj dwa odcinki nagramy, bo jeszcze z oprysków zrobię odcinek. W ogóle. To i tak leci na czwartek. Czyli w piątek będzie odcinek z oprysków, a dziś będą pry... Dziś będzie pryskana kukurydza. W ogóle. Jakby co. Tak obstawiam, że tak będą odcinki. Albo pierw kukurydza, a później w Minecraft. Damy pierw kuku, a później Minecraft. Tak. Kurde. Skończyło mi się. Dobra, czterdzieści pięć powinno wystarczyć. W ogóle. Lecimy do domu i tam zakończymy odcinek klasykiem. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie lajka i lajka w górę i suba. Na razie, trzymajcie się, elo.